Hej, hej, hello, witajcie moi kochani w misiowym świecie World Bears Joanny. Dawno mi nie było, jak zauważyliście na filmikach, po prostu brak czasu i brak czasu praca. Ale teraz wracamy tutaj powiedzmy powoli z filmikami i na początek chciałabym Wam pokazać, jak zrobić takie oto przepiękne, fajne, super skarpetki, czyli używamy nasze zapasy, wykorzystujemy nasze zapasy włóczek, które kupiliście u mnie i jest to rozmiar na dziewczynkę dziesięć, jedenaście, nawet dwanaście, nawet, nawet może też większy rozmiar, może być trzynaście lat. E, ogólnie jak widać ma on rozmiar gdzieś około dwudziestu centymetrów, tak, dwadzieścia centymetrów. E, powiem tak też mniej więcej, bo wiadomo, tutaj troszeczkę też trzeba się będzie nagimnastykować, jak zrobić na mniejszy rozmiar. Dla mojej córki na przykład, to jest dla starszej siostry, znaczy starszej, od niej starszej siostry. Na skarpetki dla osoby dorosłej już filmik jest, więc sobie wpiszcie skarpetki na szydełku World Bears. My będziemy teraz tutaj wykorzystywać sobie włóczkę Sweet Roll, taką fajną Sweet Roll, która jest batikowa taka trochę. I mam tutaj sto procent akrylu, to oczywiście włóczki firma Himalaya i jest to dwieście dwadzieścia cztery metry, sto czterdzieści gram. Tak? Tutaj będziemy używać sobie szydełka o rozmiarze cztery milimetry. Do tego nam też będzie oczywiście potrzebna, potrzebne będą nożyczki, jakaś igła do chowania nitki oraz klej na gorąco, by przykleić właśnie ten tutaj taką naszą aplikację. Oczywiście kto chce przykleja, kto nie, to nie przykleja. I zaczynamy. I zaczynamy, słuchajcie, od wykonania pętelki oraz czterech oczek łańcuszka. Raz, dwa, trzy i cztery. To będzie nasz jako pierwszy słupek. Musimy ich mieć szesnaście. Czyli, nawi-, czyli nawijamy sobie na szydełko naszą włóczkę, wbijamy się w pierwsze oczko i przerabiamy przez dwie pętelki oraz dwie pętelki. Dwa słupki mamy gotowe. Ponownie nawijamy na szydełko włóczkę, wbijamy się dalej cały czas w pierwsze oczko, przeciągamy, potem przez dwie pętelki i dwie pętelki. I tak robimy szesnaście słupków. Ok, mamy szesnaście słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście i szesnaście. I zawsze tutaj lądujemy szydełkiem w trzecie oczko, licząc od początku tego tutaj naszego pierwszego. Raz, dwa i trzy. Tutaj. I oczko ścisłe. Trzy oczka łańcuszka. Raz, dwa, trzy. Jest pierwszy słupek. W kolejnym oczku, tutaj w tym miejscu, wbijamy się, wykonujemy dwa słupki. Raz i dwa. W kolejnym oczku wykonujemy tylko jeden słupek. Jeden. W następnym dwa. Raz i dwa. I tak na zmianę do końca naszego całego rzędu mamy jeden, raz i dwa, jeden, raz i dwa, do końca. Będziemy wtedy mieć dwadzieścia pięć, powinno być dwadzieścia pięć słupków. I wykonujemy ostatni słupek, czyli to będzie wtedy dwudziesty piąty. Raz, dwa, trzy, oczko ścisłe. I dalej. Teraz będzie od trzeciego do trzynastego rzędu po jednym słupku. Raz, dwa i trzy. I w każdym oczku po jednym słupku. Czyli dwadzieścia pięć musi być słupków aż do trzynastego rzędu. To jest nasz pierwszy rząd, drugi rząd, trzeci rząd i będzie aż dwadzieścia pięć po jednym słupku. W każdym oczywiście oczku. <laughs> Ja, słuchajcie, pokazałam Wam taką tamtą próbną y, część, <clears throat> bo ja już sobie tu przygotowałam, ponieważ y, robiłam tak, jak po kolei idzie z włóczki, ale wy możecie też sobie jakby to wykorzystać z dwóch stron tą włóczkę, bo ona jest albo z tej mm, po prostu robiona, albo ze środka możecie sobie wtedy brać tą włóczkę. E, ja robiłam tak, jak leciało od środka cały czas i teraz idziemy dalej. Mając tutaj już dwadzieścia, sorry, trzynaście rzędów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, trzynaście, czternasty rząd i siedemnasty. To będziemy teraz wykonywać sobie piętę. Pierwszy, pierwsze oczko łańcuszka, drugie, trzecie. Pierwszy słupek już jest, a musimy ich mieć czternaście. Czyli mamy drugi słupek, trzeci słupek, czwarty, piąty, aż będziemy mieć czternaście. Jeszcze zanim pójdziemy dalej, to Wam chcę powiedzieć, jak zrobić mniej więcej na mniejszy rozmiar. W zależności od małej stópki, w ogóle takie mniejsze skarpetki mini, mini dla Bobasa są też na kanale, tam sobie też oczywiście wpiszcie, takie też były mikołajkowe jakieś takie skarpetki na jakieś tam niespodzianki, też są, czy dla lalki, ale takiego mniejszego dziecka, powiedzmy pięć sześć lat, proponowałabym i tak będę starała się oczywiście też zrobić dla mojej córki, zobaczymy jak wyjdzie, ale to nie gwarantuję, na razie tylko tak mówię, gdyby ktoś sobie chciał zrobić, to trzeba oczywiście zawsze próbować, po prostu przymierzać do swojego dziecka, przykładać do stópki, czy pasuje, ale tutaj na pewno zależy to od tego, że im dłuższe, czy im większe dziecko, tym wiadomo stopa jest dłuższa, więc te rzędy tutaj będą się wydłużały, w tym momencie będą się wydłużały, tak? A jeżeli chcemy zrobić właśnie takie na wiek pięć sześć lat, to wtedy możemy zrobić bez dwóch na przykład rzędów, bo tak mniej więcej sprawdzałam u mojej córki bez tych dwóch rzędów, czyli nie będzie to rzędów tutaj trzynaście, tylko załóżmy jedenaście. Piętę wtedy też robimy nie tak jak teraz będziemy robić cztery rzędy, tylko trzy rzędy dla tego wieku pięć sześć lat. No i później też oczywiście to jeżeli chodzi o górę, to w zależności od Was, jakie chcecie długie by te skarpetki były, to już zostawiam Wam. Zatem my teraz tutaj sobie robimy w naszym tym projekcie czternaście słupków. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście i cztery rzędy do góry. Pierwszy mamy już zrobiony. Raz, dwa, trzy. Odwracamy i wbijamy się oczywiście tutaj, oczywiście w każde oczko po jednym słupku. Ten rząd należy do tego tutaj oczka, więc to się już nie wbijamy. Wbijamy się tutaj w kolejne oczko, wykonując słupek. I tak robimy, słuchajcie, do końca. Znowu wracamy, jeszcze jeden, wracamy, jeszcze jeden i później stop. Tu muszę na chwilę zatrzymać, zobaczcie, coś mi tu się zrobiło, jakaś mała pętelka, a to już Was chyba nie, do, nie będzie dotyczyło. <laughs> O, jednak nie ma. Dobra, więc tak wykonujemy, zobaczcie, do końca tutaj tego całego rzędu. Ok, mamy, słuchajcie, już zrobione cztery nasze rzędy. I teraz to jest nasz przód. To jest bardzo teraz ważne. To jest nasz przód. Yy, musimy złożyć ten przód do środka. Do środka, czyli nie z tej strony do środka bierzemy, tylko jakby na, no jakby na zewnątrz tej skarpetki, ponieważ później przełożymy na drugą stronę tą całą skarpetkę i żeby ta skarpetka była taka sama jak ta, którą już zrobiłam, muszę zrobić w ten właśnie sposób, co teraz Wam pokazałam. Czyli Będziemy teraz zszywać półsłupkami, półsłupkami, ale jednak polecam po prostu wyciągnąć teraz nitkę, obciąć i przeszyć igłą. No bardzo bardziej polecam. Ja już zrobiłam półsłupkami, więc teraz muszę półsłupkami zrobić, ale na drugi raz będę robiła właśnie tak, że obetnę sobie tutaj nitkę i będę po prostu zszywała. Mniej wygodniej będzie właśnie bez tego, bez tego ciągu półsłupków. Czyli tutaj sobie wbijam szydełko w pierwsze oczko i jeszcze raz w to samo wracam, by teraz przeciągnąć włóczkę i zrobić półsłupek. Znowu w kolejne oczka dwa z tej strony i naprzeciwka i półsłupki drugi. Tu oczywiście zależy, jeżeli chodzi o półsłupki, zależy jaką macie długość zrobionej własnej skarpetki, więc tutaj nie podaję ilości. Po prostu bo bez sensu podawać, kiedy macie co innego. Sorki za... No, no pisze mi, patrz no. E, dobra, słuchajcie, e, oczko łańcuszka i wyciągamy. Tu ja sobie wcześniej, widzicie, wiedziałam, bo właśnie zrobiłam źle, bo musiałam trochę przełożyć, ale teraz tu ok, ja sobie teraz to obetnę. Więc robimy, obcinamy i zaraz do Was wracam. Ok, przekładamy teraz, słuchajcie, tak właśnie zakończoną naszą tutaj skarpetkę yy, w tą stronę. I zobaczcie, tutaj jakby skarpetki całej nie przekładaliśmy, tylko właśnie ten moment, który tutaj był. I teraz robimy dalszą część, to sobie chowamy, bądź możemy teraz sobie, nie, to musimy później schować. I teraz będziemy robić dalszą część, czyli wbijamy się w jakimkolwiek miejscu, zależy to tutaj oczywiście od Was. I wykonujemy dalszą część, po prostu robiąc słupki. Wkładamy, czy się włożyło, zaraz się okaże, wkładamy tutaj sobie włóczkę. Tą będziemy od razu chować, słuchajcie, przy robieniu. Raz, dwa, trzy. I w każdym takim tutaj słupku leżącym wbijamy się pod ten słupek i robiąc jeden słupek, a potem w te oczko wykonujemy jeden słupek. Więc tutaj mamy słupek pod nasz słupek i w te oczko tu też się od razu wbijam, chowając od razu naszą nitkę, wykonując słupek. Znowu później pod słupek i te oczko tutaj, gdzie po prostu jest słupek z górnej i dolnej, z górnego dolnego rzędu. I tak dookoła wykonujemy. Tutaj też będzie pod słupkiem i w środku tutaj będzie, jak już widać, jest oczko, będzie też słupek. Tak samo tutaj, to wiadomo, słupek, słupek, w oczko raczej, tutaj też w oczko będzie słupek i później pod spodem. Mamy, zobaczcie, zrobione dookoła. Po prostu robicie tak słupki, aby nie było dziur. Wtedy to będzie najbardziej estetycznie wszystko wyglądało. I tak wychodzi trzydzieści jeden, trzydzieści, nawet trzydzieści dwa. Zależy naprawdę tutaj od waszego obwodu, który sobie tam wy, wy zrobicie. I teraz raz, dwa, trzy. Robimy oczko ścisłe i znowu to samo. Raz, dwa, trzy. Zarazem powiem, czy będziemy robić jeden rząd, czy dwa rzędy jeszcze. Teraz sobie zróbcie jeden rząd na pewno i drugi e, też wydaje mi się, że będziemy właśnie robić drugi rząd. Tutaj ciężko zobaczyć, ponieważ sobie no nie zapisałam gapaja. E, nie zapisałam tutaj sobie, ale wiem, że będą raz, dwa i trzy, ponieważ ten trzeci rząd będziemy tutaj robić e, słupki reliefowe od przodu i od tyłu robione, więc na pewno musimy mieć jeszcze dwa rzędy. Na pewno. W takim razie zrobimy tu sobie teraz, słuchajcie, dwa rzędy dodatkowo, takie jak teraz robiliśmy. I potem słupki reliefowe i koniec naszej skarpetki. Mamy, słuchajcie, zrobione, yy, zrobione teraz trzy, patrz, nie chcę wejść, trzy rzędy, trzy rzędy, tak, raz, dwa, trzy. I teraz wykonujemy słupki reliefowe od tyłu i od przodu. Czyli pierwsze trzy oczka łańcuszka i teraz będzie słupek reliefowy od przodu. Czyli mimo wszystko wbijamy się pomiędzy dwa słupki do tyłu szydełkiem i potem te szydełko wypychamy do przodu pomiędzy kolejne dwa słupki i wykonujemy po prostu słupek. Teraz kolejny reliefowy, ale od tyłu, czyli wbijamy się po prostu od tyłu szydełkiem, od tyłu, sorki, od tyłu szydełkiem i znowu musimy wyjść do tyłu.
Przeciągamy włóczkę i znowu słupek. Jeszcze raz. Najpierw od przodu, czyli od przodu wbijamy się pomiędzy słupek a słupek, widać to ewidentnie, mam nadzieję, i wykonujemy ten słupek. I potem od tyłu. Od tyłu przekładamy, jakby zakrywamy nasz słupek, wkładamy tutaj szydełkiem oczywiście, szydełko pomiędzy dwa słupki, przeciągamy, aby przeszło nam przez te dwa otwory i przez dwie pętelki, dwie pętelki. I tak wykonujemy do końca naszego całego rzędu. Na końcu oczywiście oczko ścisłe standardowo i wykonujemy dalej to samo w kolejnym rzędzie. Będziemy tutaj się właśnie wbijać i potem wbijać się znowu od tyłu. To może pokażę, będzie lepiej. Bo już chciałam wam zakończyć, ale pokażę, żeby było lepiej na kolejnym rzędzie. Więc spotykamy się już za chwilę, jak wbijam w kolejnym rzędzie, w którym miejscu. Szydełko oczywiście. Ok, i teraz słuchajcie, po prostu wbijamy się tak samo, jak wbijaliśmy się przed chwilą, tylko że będzie troszeczkę trudniej, ponieważ te rzędy troszeczkę się jakby nam skracają. Wiadomo, na tym polega tutaj rola ściągacza w tą stronę, ale też słupki też zrobią się troszeczkę mniejsze. Więc mimo wszystko musimy postarać się tak, aby to wszystko fajnie tutaj włożyć. Szydełko. I teraz od tyłu, właśnie tutaj jest naj-, najbardziej najtrudniej, ale możecie i dacie na pewno sobie radę. Więc tak wykonujemy do końca naszej całej skarpetki i rzędów mamy mieć osiem. Potem przyklejamy tutaj sobie naszą ozdóbkę na klej na gorąco, bądź przeszywamy, zależy kto jak chce. Jak kto też chce, może tutaj oczywiście sobie też dodać na przykład na dół skarpetki naklejem na gorąco takie kuleczki malutkie w niektórych m-, miejscach, ale to tak tego nie za dużo, bo potem odciska się na stópkach i później może boleć. <clears throat> Ale, ale w jakimś tam punkcie z przodu czy z tyłu, żeby się wiadomo, podobno skarpetka nie, nie ślizgała. Zależy tam oczywiście jak ktoś chce. I to będzie wszystko. Mam nadzieję, że oczywiście Wam się filmik spodobał i dacie lajka, subskrypcję kanału oraz komentarz zostawicie fajny. Wszystkie złe oczywiście od razu blokuję subskrybentów, czy jakieś inne osoby blokuję, więc nie, później nie będzie możliwości po prostu komentowania, lajkowania i w ogóle innych rzeczy. Więc zachęcam do zrobienia skarpetki. Pochwalcie się oczywiście tak samo skarpetkami na grupie Crochet Joanna na Facebooku i zapraszam do kolejnego filmiku już, mam nadzieję, niebawem.